Dyskotekowe kule. Ich malarskich wariacji powstało już mnóstwo, ale Ty razem ze mną możesz stworzyć jeszcze jedną wersję z takim nieprawdopodobnym tłem. Zapraszam! Malowanie rozpoczniemy od tła i tutaj chciałam Wam pokazać kolejną nietypową metodę malarską, mianowicie na tło nie będziemy dorabiać sobie kolorów na paletce, ale bezpośrednio z tubki farby nałożymy kolory na nasze płótno, a następnie przy pomocy szerokich pędzli będziemy rozcierać całość na boki, tworząc efekt takiego rozbłysku od naszej kuli, którą sobie naszkicujemy dopiero na kolejnym etapie. A więc zaczynamy. Czysta biel. Możecie posłużyć się pędzelkiem, żeby było Wam nieco łatwiej nakładać ten kolor. Ja robię tak, że po prostu nakładam ją w bardzo, bardzo różnych partiach. Od razu śmiało duże ilości. Ten etap trzeba prowadzić dosyć szybko, ponieważ akryl zasycha mniej więcej w piętnaście minut, a więc polecam Wam na tym etapie nie robić sobie przerw. Kolejny etap to będzie czerwień i robię dokładnie to samo. Następnie granat oraz druga czerwień, tym razem purpura. Miejscami dodaję dosłownie kropelkę żółtego koloru. Następnie chwytam za naprawdę szeroki pędzel, nakładam na niego dodatkowo biały kolor i pracując w tym momencie od środka obrazu na boki zaczynam rozcieranie moich kolorów. Następnie chwytam za zupełnie suchy pędzel i ponownie rozcieram. Nie musicie się za bardzo przejmować samym środkiem obrazu, ponieważ on i tak będzie przez nas zupełnie inaczej potraktowany. Zamalujemy go. Jeszcze raz chwytam za zupełnie suchy pędzel i farbę rozcieram jeszcze bardziej. Efekt mnie w zupełności satysfakcjonuje. Na tym etapie odkładamy naszą pracę do schnięcia. Dopiero na tym dokonamy sobie szkicu, ale bardzo ważne, żeby ta warstwa, która jest pod spodem, mogła sobie spokojnie wyschnąć. A na samym środku będzie nasza kula, a więc tutaj wszystko jeszcze się pozmienia. Teraz czas na odrysowanie naszego idealnego kształtu kuli. Polecam Wam do tego użyć czegoś, co po prostu posłuży Wam do odrysowania, jak talerzyk czy miska. To może być naprawdę cokolwiek, ale dzięki temu będziemy mieć idealny kształt. Ustawiam na preferowaną wysokość I delikatnie odrysowuję miękkim ołówkiem. Ten szkic nie będzie bardzo widoczny, ale będzie w zupełności wystarczający. No to teraz czas na kolory. I w kuli dyskotekowej ja polecam Wam zaczynać nie od tych najbardziej roziskrzonych, odbijających światło kawałeczków lustra, ale tak naprawdę od samej kuli, czyli od tych ym, fragmentów, które są pod spodem. Zacznijmy sobie od tego, że przy użyciu szerokiego pędzla stworzymy sobie teraz fiolety na bazie szarości, czyli mieszam biel, ultramarynę, brąz oraz ciemną czerwień. Kropla czerni też będzie pomocna. I zaczynam sobie dorabiać ciemny kolor szary, którym rozmaluję te partie, które będą finalnie oświetlone, czyli tworzę kontrastową podmalówkę. I śmiałymi pociągnięciami. Następnie dodaję więcej bieli i rozmalowuję kolejne partie. Robię to tak, jak widzicie, naprawdę bardzo umownie. Odrobina czerwieni. Nakładam bieli, żeby stworzyć jaśniejsze odcienie i taką jasną szarością rozmalowuję dalej. Pędzel staram się raczej prowadzić pionowo, ponieważ będzie on troszkę nawiązywał do późniejszych kształtów. I ten moment, kiedy ta farba jest jeszcze mokra, to jest dobry pretekst do tego, żeby nanieść szkic ołówkiem, ponieważ będziemy troszkę malować po tej farbie, zostawiając ślady. Bardzo ważne jest teraz wyznaczenie tych linii, wokół których będziemy tworzyć nasze kafle. Ja zaczynam od samego środka. Staram się to robić taką właśnie luźną ręką. Odrobinę zjeżdżam w dół, żeby skorygować kształt. Tak, to jest miły etap, w którym możemy sobie jeszcze wszystko wielokrotnie poprawić. I teraz dorysowuję kolejne linie. Te, które najbardziej z przodu, najbliżej nas, one będą najszersze. Ok, i w tym momencie jeszcze tworzę delikatne pionowe podziały. Czym bliżej boków, tym moje kawałki są bardziej pionowe. Wynika to z zasad perspektywy.
I z takim bardzo delikatnie naniesionym szkicem teraz możemy spokojnie poczekać, jak ta warstwa wyschnie i dopiero na tym będziemy sobie budować docelowe podziały. Teraz czas na bardzo dużo cierpliwości, ale uwierzcie mi, będzie się opłacało. Mianowicie taśmą papierową wykleimy sobie to, co dookoła naszej kuli, dzięki czemu nie będziemy musieli się przejmować, że wyjedziemy z jakimś kształtem. Dużo łatwiej później będzie nam się malowało. Dzięki temu, że taśma jest idealnie prosta, a nasza kula okrągła, to efekt takich malutkich zakrzywień tam, gdzie spotyka się taśma, tylko uwiarygodni nam efekt kuli dyskotekowej, która w rzeczywistości również ma takie delikatne załamanie od prościutkich, małych kawałków szkiełek. Voila! Nie było aż tak strasznie. Na paletkę umieszczam jasne kolory. Będzie to biały, purpura oraz żółty. Do tego jeszcze odrobina wermilionu. Używam małego, płaskiego pędzelka i co bardzo ważne, każdą moją kosteczkę będę malowała w nieco innym tonie, a więc na bieżąco na mojej paletce będę dodawała odrobinę więcej któregoś z czterech kolorów, tak żeby przekierować tony na nieco inne. I teraz nic prostszego, po prostu malujemy. Maluję teraz kierując się zasadą, że tam, gdzie ciemna podmalówka i ciem-, ciemne partie, tam jasne odbłyski kolorystyczne. Cały czas mieszam na paletce kolory, dodając poszczególne odcienie i zmieniam sobie delikatnie efekty. Następnie również dorabiam ciemniejsze, chłodne odcienie. Do tego używam bieli, czerni oraz kropli kobaltu, czyli niebieskiego i odrobina ultramaryny. I dorabiam teraz niebieskawą szarość. I teraz już tak naprawdę maluję dużo bardziej umownie. Nakładam po prostu jasno oraz ciemnoszare kwadraciki, nie dbając jakoś bardzo szczególnie, żeby one były za każdym razem perfekcyjnie rozmieszczone. Czym bliżej boków, tym oczywiście te kwadraty będą cieńsze, zamienią się w prostokąty. Wybieramy najcieńsze pędzelki, jakie tylko mamy. Równie dobrze może posłużyć nawet wykałaczka. I teraz będziemy rozmalowywać biel oraz czerń w prześwitach. Biel tam, gdzie nasze obszary są ciemniejsze. Robię to bardzo delikatnie, samym koniuszkiem pędzelka.
I na tym etapie nie pozostaje nam nic innego, jak odklejenie naszej taśmy i zobaczenie, jak wyszedł efekt końcowy. Ok, już widzę, że chcę uzyskiwać większe kontrasty na krawędziach obrazu, a więc mieszam sobie bardzo małym pędzlem jasną szarość i rozmalowuję się jeszcze nią tak na same krawędzie. Odklejamy dalej. Voila! Nasz obraz gotowy.